Mój debiut w kadrze pamiętam doskonale, był to mecz ze Stanami Zjednoczonymi. W Stanach graliśmy w Chicago, gdzie zremisowaliśmy jeden jeden. No akurat zagrałem pierwszy mecz jak de-, jako debiutant bardzo, bardzo dobrze, byłem chwalony przez trenera, także na pewno, na te, na pewno gram, grałem na tej pozycji co, co teraz w Wiśle, tak na lewej obronie, także na pewno, na pewno byłem zadowolony z tego. Po to gra się, żeby grać właśnie z takimi przeciwnikami jak Portugalia, czwarta, czwarty zespół świata, czy trzeci, także myślę, że na moim miejscu no, każdy by chciał być. To znaczy zaufanie ma większe od trenera na pewno. W moim przypadku to było tak, że, że tren-, trener mi chyba e, chciał pokazać, że, że we mnie wierzy i, i mi ufa, także to mi tak troszeczkę skrzydeł też dodało. Pierwszy raz był me-, z meczu z Estonią, w Hiszpanii graliśmy. W drugiej połowie też e, miałem opaskę kapitana po Radku Sobolewskim przyjąłem. Nie, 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 nie. Wiadomo, wiadomo jaka jest prasa. E, zawsze e, co mecz to, to zawsze muszą coś skomentować, no, to, ich, to jest ich za-, zawód. E, ja powiem tak, że teraz są te dwa mecze ważne, ale, ale jeśli mecz, e, no, jakiś, ugramy jakieś punkty, urwiemy punkty Portugalii czy, czy Finlandii, a wygramy wszystko u siebie, e, to jeszcze mamy ciężki mecz e, w Serbii. E, ale jeśli tu urwiemy punkty Portugalii i wygramy to u siebie, to praktycznie już przesądzone będzie to, że, że jesteśmy już w finałach. Także jedziemy z tą myślą, że, że możemy no, e, no, po-, powalczyć o te trzy punkty w tych dwóch meczach. No, na pewno Armenia trochę nam pokrzyżowała plany, bo ich tam wkurzyła lekko, e, remisując z nimi. No ale ja myślę, że na Armenii to jeszcze, jeszcze nie jedna drużyna straci punkty, także jeszcze ta grupa może się całkiem pozmieniać, bo e, Belgia chyba ma siedem punktów do nas, czy dziesięć, coś takiego. Także jeszcze jest parę meczy, no nie wiadomo. Nie wiadomo, jak to się e, potoczy, jest Finlandia, jest Serbia, jest Portugalia i, i każdy może być na naszym miejscu. Powtarza nam cały czas, że, że mamy no, no, robić to co, to, co on zakłada, że, że mamy być skoncentrowani od pierwszej minuty. No, nieraz nam to nie wychodzi. Dlatego no, staram się takie, takie rzeczy wpoić do głowy, żeby, żeby no, jeśli wychodzimy na mecz, żeby od początku to grało, a, a, a nie po dwudziestu trzydziestu minutach. Ciężko powiedzieć, bo, bo na pewno w kadrze jest paru doświadczonych chłopaków, którzy, którzy grają za granicą i, i właśnie ci doświadczeni e, piłkarze, to, to oni prowadzą tą reprezentację.
Nie, nie, nie. Wiadomo, każdy ma swoich, nie wiem, nie wiem, ulubieńców czy, czy kolegów. Ja, ja mam, ja mam swoich, to znaczy trzymamy się akurat w, w takiej grupie czterech osób. Marcin Wasilewski, Michał Żewłakow i Artur Boruc, także generalnie jak przyjeżdżamy, to zawsze siadamy w pokoju w czwórkę i opowiadamy, co, co u kogo w klubie słychać. Jest, jest Michał Żewłakow takim, takim zawodnikiem, który no, zajmuje się nami, rozśmiesza nas, takie docinki daje, także bardzo sympatyczny <laughs> chłopak. No właśnie wrócę do tego meczu z Belgią, gdzie graliśmy w Brukseli, gdzie praktycznie większość stadionu to, by, to byli Polacy i, i nie czuliśmy się, jakbyśmy grali na wyjeździe, tylko u siebie, bo, bo no naprawdę było tam kilka, kilka tysięcy polskich kibiców i to było, to było, to było takie miłe. Na pewno teraz też do Portugalii pojadą kibice, nie wiem ilu, ale, ale na pewno na te wyjazdy jeżdżą i to jest, to jest miłe i jeśli się zagra dobry mecz, e, czy nawet słabszy, to zawsze, zawsze cieszy to, że, że ktoś tam był i dopingował. Nie mam żadnych skojarzeń z tym krajem. <laughs> Też nie. <laughs> Nie, nie, żartuję. No wiadomo, alkohol. <laughs> Walczyć o te trzy punkty w tych dwóch meczach. No w każdym meczu z meczów to po trzy. <laughs> Czyli sześć, dobra. Cześć, Darek Dudka, zapraszam wszystkich kibiców reprezentacji Polski. Dobra, poszło.